10 milionów ludzi. Tyle Imperium Brytyjskie wywiozło z Afryki przez 300 lat. Co przerwało spiralę okrucieństwa? Nazywano to handlem w trójkącie. Statki z Liverpoolu wiozły broń do Afryki, tam wymieniały ją na ludzi. Ludzi wywożono do Ameryki, by harowali na plantacjach, a stamtąd wracał cukier i bawełna. Broń, niewolnik, cukier. Warunki koszmarne. Pod pokładem umierał co czwarty, a w lepszych czasach co siódmy człowiek. Dla brytyjskich księgowych to nie była tragedia. To był akceptowalny koszt uzyskania przychodu. I teraz najlepsze. Myślisz, że Anglia zrobiła na tym fortunę? Bzdura. Wraz z rozwojem przemysłu ten proceder tracił na znaczeniu. Ekonomiści wyliczyli, że zysk na transakcji wynosił 10%, a w skali państwa około 1% dochodu imperium. W końcu w wyniku chłodnej kalkulacji w 1807 roku Anglia jako pierwsza zakazała tego handlu. Nie z powodów humanitarnych, lecz na podstawie analizy psychologicznej. Doszli do wniosku, że wolny pracownik otrzymujący głodową pensję pracuje efektywniej niż niewolnik zmuszany batem. Koszty wcale nie były przy tym znacząco wyższe. Niewolnika trzeba było utrzymać, podczas gdy pracownik mógł otrzymywać tak niskie wynagrodzenie, że wystarczało mu na wyżywienie. Co więcej, pracowników nie trzeba było ani transportować, ani pilnować. Stwarzali potencjalnie mniejsze ryzyko buntu. Napisz w komentarzu, co myślisz.